Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry słuchaczom.
Kolizja drogowa może się zdarzyć każdemu, wystarczy chwila nieuwagi, nawet jeśli mamy dużo doświadczenia za kierownicą i kierowcy zastanawiają się wówczas, co robić. Wzywać policję, czy też nie wzywać policji? To jest to pierwsze pytanie, które nam się pojawia w głowie. To wyjaśnijmy słuchaczom, kierowcom, czy zawsze trzeba wzywać policję, czy może lepiej wzywać policję?
Kwestia tego, czy wzywać policję, czy nie. Sama nazwa mówi kolizja. Jeżeli nie ma osób rannych, poszkodowanych, nie ma wątpliwości co do sprawcy kolizji, nie ma potrzeby wzywać policjanta, jeżeli tutaj się dogadają, wiemy, kto jest sprawcą, nie ma rannych, może to się obejść bez policji. Uczestnicy takiej kolizji muszą sobie zapisać na kartce, bądź są specjalne druki. Wypisujemy dane z prawa jazdy, dokumentu tożsamości, dowodu rejestracyjnego, to muszą być tam imiona, nazwiska, adresy, numery PESEL, dane dotyczące prawa jazdy, przez kogo i kiedy, gdzie zostały wydane i przede wszystkim dane pojazdów biorących udział w kolizji. To musi być marka, model, numer rejestracyjny, jak również, co najważniejsze, dane polis O C, nazwa ubezpieczyciela i numer polisy oraz data jej ważności. I na tej podstawie poszkodowany w danym zdarzeniu drogowym zgłasza do swojego ubezpieczyciela, że w dniu takim i takim miała miejsce kolizja, gdzie został poszkodowany.
Co jeśli sprawca twierdzi, że jednak wcale nie jest sprawcą, czyli nie zgadza się z tym, że to z jego winy doszło do kolizji?
No tutaj, jeżeli mamy wątpliwości co do sprawcy danego zdarzenia drogowego, jak najbardziej należy wezwać patrol policji. Policjant wtedy przyjeżdża na miejsce, rozstrzyga taką kolizję i wtedy musi mieć, brać to pod uwagę, że sprawca wskazany przez policjanta zostanie ukarany mandatem karnym za taką kolizję oraz punktami karnymi.
Zawsze, w każdym przypadku?
Kolizja może zakończyć się oczywiście na pouczeniu, jeżeli to zdarzenie w sposób mało rażący, tutaj były złamane przepisy ruchu drogowego, jak najbardziej policjant może zastosować artykuł czterdziesty pierwszy, jednak często się kończą kolizje mandatem karnym bądź wnioskiem do sądu, jeżeli się sprawca nie zgodzi z policjantem. Także tutaj wtedy jest sporządzona notatka o ukaranie do sądu i wtedy sprawca dowodzi swoich praw w sądzie.
Skoro już mówimy o mandatach, to powiedzmy, jaka jest wysokość tych mandatów i ile punktów karnych dla sprawcy oczywiście.
Dla sprawcy kolizji najniższy mandat to jest tysiąc dwadzieścia złotych, to jest minimum i dziesięć punktów karnych.
Mówiliśmy wcześniej o tym, że trzeba się porozumieć. Jeśli doszło do kolizji na skrzyżowaniu, jeśli doszło do kolizji na drodze, to na tej drodze, na tym skrzyżowaniu się dogadujemy?
Tutaj pan redaktor poruszył bardzo ważną kwestię. Jeżeli jesteśmy uczestnikami kolizji, nikt nie został ranny, nie ma osób poszkodowanych, zjeżdżamy, jeśli jest taka możliwość, tymi pojazdami w miejsce bezpieczne i tam dopiero zaczynamy rozmowę, ustalamy, kto jest sprawcą. Jeżeli nie ma wątpliwości, kto tutaj zawinił, spisujemy oświadczenie, tak jak powiedziałem wcześniej, nie wzywamy policji. Natomiast jeśli nie ma możliwości tym pojazdem zjechać z przyczyn uszkodzenia, dokładnie, wtedy takie miejsce musimy szczególnie oznakować, rozstawiamy trójkąt, włączamy światło awaryjne, jeżeli taki pojazd te światło jeszcze posiada, tak żeby to miejsce było zabezpieczone i nie zagrażało bezpieczeństwu w ruchu drogowym innym uczestnikom.
Nie jest na tyle uszkodzony, tak. Kiedyś sytuacja była nieco inna, mam na myśli dokumenty. One były w wersji papierowej. Każdy miał prawo jazdy, każdy miał w portfelu dowód rejestracyjny, potwierdzenie polisy. Teraz już mamy aplikację mObywatel, a w niej różne dokumenty. I pytanie, w jaki sposób tymi danymi się teraz można wymienić. Może się zdarzyć tak, że sprawca kolizji, czy też uczestnik tej kolizji drugiemu kierowcy nie przedstawi tych dokumentów, no bo stwierdzi, no ja ich nie mam, w telefonie też nie mam, bo nie musi mieć przy sobie, no nie trzeba mieć już w kieszeni, w portfelu prawa jazdy, nie trzeba mieć dowodu rejestracyjnego. A jeśli nie mamy w telefonie, to co wówczas?
Jeden warunek, że musimy mieć przy sobie dokumenty, żeby się to było bez policji, bo do oświadczenia potrzebujemy danych osobowych, jak również danych z polisy pojazdu. I tutaj jeżeli tych dokumentów nie mamy przy sobie fizycznie, jak również w mObywatelu, no tutaj musimy wezwać patrol policji, gdyż takie oświadczenie musi zawierać szczegółowe dane, żeby podać potem ubezpieczycielowi.
Aspirant Łukasz Pietras, Wydział Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji w Kielcach. Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję również.